Cześć, siema widzowie, z tej strony ja, Bartek. Dzisiaj będę grać zwykłe bedwarsiki. E, no, dziś bez żadnego challenge, tylko zwykłe po prostu bedwarsiki. E, więc na początku mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Dacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Więc widzimy się na arence BedWars. Dobra, więc my już jesteśmy tutaj na arenie. I tak jak mówiłem, mam nadzieję, że dacie suba i łapkę w górę. I naprawdę z całego serca chcę wam podziękować już za trzydzieści trzy suby. Jest to dla mnie ogromna liczba, no bo nie jestem jakimś dobrym youtuberem. A cel to jest na razie czterdzieści pięć subskrypcji, a jak to wbijemy, e, to zrobię wam e, jakiegoś fajnego live'ika. No więc, ale live'iki to, to, to są fajne. A ten gościu, co, co zrobił, to chciał chyba nauczyć się fajnie skakać. E, no, no to by z niego wyglądało. Dobra, walę go. Dobra, skryta. Dobra. Jest dobrze. Trochę się już nie grało, więc troszeczkę gorzej będzie mi może szło. Ale trudno. No tak jak mówiłem, długo nie gram i mogę niektóre rzeczy zepsuć. Tam gdzieś chyba Spider-Man był w ogóle. No, biały był Spider-Manem. E, dobra, zaraz sobie przesunę troszkę laptopa, bo słabo widać. Dobra, czysto. Pyk.
Dobra, chciałem fireball. Aha. I też chcę troszeczkę przeprosić, że prawie się w ogóle nie odzywam na odcinkach. E, no ja już tak mam, że dużo nie odzywam się, jeżeli nie mam na przykład o czym. Będę musiał częściej mówić po prostu o jakichś tematach na przykład. A tak to wszystko polecam. I możecie ten wysłać e, odcinek znajomym, komukolwiek, mamie, tacie, babci, dziadku, dziadkowi, e, aby dał mi subskrypcję. Nie, dobra, to brzmi głupio, ale e, będę żonglować o subskrypcję, bo jestem youtuberem, przecież to o, o coś nie, nie wysłowię się dzisiaj. O kurde. Dobra. Ja chyba tutaj sobie posiedzę. Nie, stop! Nie no. Kurs. Dobra, lecę z kolejną ręką. Zmienię tekstur paka. Tekstur paka i swojego chyba już nikomu nie muszę tłumaczyć. Każdy powinien go znać i mieć. No więc dzisiaj wziąłem akurat takiego. No dobra, to, to na pewno, to na pewno nie był przypadek, że wziąłem skina takiego samego, co ma takie, taką samą bluzę i takie same spodnie, co dzisiaj ja. No tak, to na pewno nie był przypadek, to nie tak, że to było ustawione, nic z tych rzeczy. sto procent legit. Nie, dobra, każdy to, każdy to wie, że to było ustawione. Dobra, polecę sobie chyba zaraz do gościa. Może T N T? Tak, dobra, T N T lecę. To będzie ryzykowny skok, ale śmierć i życie. Ja tutaj pokażę, kto jest najlepszy w Bedwarsy. I chcę powiedzieć, że może za parę dni wróci kamerka, e, bo kupię nowy kabel sobie do monitora, nie? E, I wróci kamerka, więc e, będzie fajnie z kamerką lecieć, nagrywać. Dobra. Nie ma beda.
Nie no, kot będzie mi tu teraz schodzić po biurku. Real? Kurde. Dobra. Nie wyszło, spokojnie. Poradzę sobie. Może. Nie. Nie, Tosia, nie, nie miałcz mi. No nie miałcz. Ciebie tam słychać. <laughs> Po odcinku się tobą zaopiekuję. Przepraszam widzowie za kota, ale no uwielbiam po prostu zwierzęta i muszę mieć kota lub... Nie, dobra. Dobra, Wiedzia... od zawsze wiedziałem, że Bludia siedemdziesiąt to będzie dobry wybór. Ona tak szybko klika. No dobra, tego to się nie spodziewałem. Serio? Nie, dobra. A! Dobra. Żyję. Czekaj, sojusz, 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 bro! No, screenshot. Nie! No, Tosia! Nie! Tosia, nie płacz. Nie no. Czekajcie, widzowie. Dobra. E, może jutro albo dzisiaj, jeszcze nie wiem. E, pojawi się odcinek z A C M C lub craftcube kropka p l. No, e, i zapraszam Was na serwer Discord. Macie link w opisie. Na mój serwer Discord, w sensie serwer Discord, na którym będą informacje o moim serwerze Minecraft. E, to wszystko znajdziecie na Discordzie. E, tam wszystko, teksturpaki na serwer, w sumie jest jeden. Tam e, rozmowy voice chat, e, rekrutacja na admina, helpera i takie inne. Na razie jest tylko rekrutacja na admina, która już była. I kolejna rekrutacja będzie za około dwa miesiące. A zresztą na Discordzie jest napisane. E, więc możecie wbić na Discorda, was to nic, was to nic nie kosztuje. A mi pomoże rozwinąć tam społeczność po prostu. E, więc byłoby bardzo fajnie, jakby ktoś naprawdę wbił.
Bo szansa, że naprawdę ktoś wbije, jest mała. Ojej, oj. A niestety. Dobra, patrzcie widzowie. Nie ma go na bazie? Nie ma. I już na pewno nie pomyliłem wersji, bo jestem na jeden osiem dziewięć, tak jak na ostatnim odcinku, że powracam na YouTube'a. E, więc mnie to też bardzo cieszy, bo nie nagrywałem długo. Lowy sojusz. Jaki lowy? Dobra. Czerwony też nie ma beda. Ale u czerwonego jest pan różowy. Więc ja się schowam. Kurde, zauważyłem. Dobra, nie ma beda <laughs> X D. A miał diaksowego seta i se beda nawet nie obudował. I znowu przepraszam, że się nie odzywałem, ale tak jak mówiłem, już tak mam. Że się prawie w ogóle nie odzywam na odcinkach. Mm. Dwa. Cztery? Tak. Dobra, nie umiem liczyć. Szybko loader. Aha! Dobra, patrzcie widzowie. Jak w to się gra. W te Lego. No. Eee, to się wytnie. Dobra, to się nie wytnie, trudno. Nie umiem grać i tyle. Pyk. Oby nikomu nie wpadł pomysł, aby mnie podjeżdżać. Co jest? Aha, on ma mining fatigue'a. Aha, nie no. Co jest? Nie, nie, z Wojanem gramy, widzowie. No to będzie ciężko. Jak on będzie tak trapy kupywać.
Coxcraft, Szymek kropka p l, jeśli to oglądasz, proszę usuń pułapki, a tym bardziej Mining Fatigue'a, bo tak to bym dawno mu zniszczył beda, a tak to nie ma sensu. Nie, dobra, co ja gadam, na pewno nie obejrzy tego Szymek kropka p l. Możecie go oznaczyć w komentarzach. Może wbije, może nie. Fajnie by było. Ale nie ma bata, bo to jest przecież profesjonalny youtuber, a nie klocek. A może... Dobra. Aha! O! G G. Ile odcinek trwa? Łe, czternaście minut, dobra. Fireball Jump nie wyszedł. E, fajno, fa, że, fajnie, że wina zrobiłem. Dobra, lecimy z kolejną arenką. E, tym razem niech będzie tekstur pack Elo Modo. Spróbuję też, aby to była jakaś dobra miniaturka. N C? Jaka N V C? O co chodzi z N V C? N V C? Nie wiem. N V C jakaś chyba. Albo jakaś tiktokerka pewnie. Dobra, trzeba się dobudować do niebieskiego. Jezus Maria. Hmm. To jest jakiś dzban. To jest dzbanek. Albo...
E, pff, nie wiem, co on ma. X D? Dobra, pyk. Ja sobie zro... O nie! On mi beda zniszczy. No dobra, mogłem zostać, bo mało, mały włos i bym umarł. Będę skryta. Nie, no. Dobra. Chyba tutaj zakończymy odcinek, więc mam nadzieję, że wam się spodobał. Dacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. A my się widzimy w kolejnym odcineczku. Elo!